Junajted to mój ulubiony youtuber.
No co, jakieś szczepienie, czy co?
Mm, palec w dupę.
Było?
Byłby gol! Jest on, jest on.
Oj, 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 pierwsza próba. Witajcie w kolejnym odcinku King of Skills. No i koniecznie w komentarzu napiszcie, moi drodzy, kogo chcielibyście zobaczyć w tej serii. Pisaliście o kozie? Więc pojawia się koza. Kto będzie następny? Decyzja należy do was. Napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę. No a my startujemy. A naszym gościem w drugim odcinku King of Skill jest oczywiście Koza. Witam serdecznie.
Cześć widzowie, bardzo mi miło, cieszę się, że tym razem ja zostałem zaproszony do kapsuły czasu. Mam nadzieję, że w roku dwa tysiące trzydziestym wszystko u was w porządku i miło mi, że, że właśnie oglądacie ten odcinek.
No właśnie, tak to jest. To już będzie chyba memiczne po tym <laughs> materiale sprzed dwóch lat. Ale ten materiał pojawi się w ciągu kilku dni od momentu nagrania, także bądźcie spokojni. Eee, nawet bym powiedział, że widzimy się przed meczem rewanżowym Arsenal-Bayern.
Ah, oh, that's hot. That's hot.
No, ci, ciężko będzie, ale ja mówiłem, że będzie ciężko w tym dwumeczu, jednak yy, doświadczenie Bayernu Monachium to jest doświadczenie Bayernu Monachium. I tak jak myślałem, że ja, ja powiedziałem tak jak yy, na podcaście z chłopakami gadaliśmy, że wierzę, że Arsenal wygra pierwszy mecz, ale niestety czuję, że dwumecz wygra Bayern.
No i też,
No tu był remis, więc e, jeszcze bardziej czuję się taki zestresowany przed rewanżem.
no właśnie, ja miałem obawę też do tego z uwagi na to, że Bayern już, no wiadomo, że mistrzem ligi nie będzie i całe siły skupi już na Ligę Mistrzów, no i też tam ta motywacja, no będzie mocna, będzie mocna.
Nie no, po, pomyśleć jakby wystarczy, wiesz, spojrzeć na parę czynników, jakby ja zdaję sobie sprawę, że obecna forma Bayernu to obecna forma Bayernu, ale Arsenal ma chyba najmłodszy skład w Lidze Mistrzów obecnie, ogólnie jeden z najmłodszych, tam ta średnia wieku jest naprawdę niziutka, a w składzie Bayernu obecnie było chyba pięciu finalistów z tego y, finału, który wygrali, w sensie widać, widać, że jeszcze chłopaki jak leci The Champions, to się spinają i będzie trzeba z dwa, trzy razy zagrać, żeby to zeszło, nie?
No i pokazali to. No na pewno. Hmm. Hmm.
Jakby parę edycji jeszcze jest potrzebnych i tyle.
Pierwsza konkurencja, sam na sam, trzy próby, za każdą wykonaną skutecznie pięć punktów. Ale on wychodzi, on wychodzi. Jak będziesz miał sam na sam tak typowo, to on troszkę wyjdzie.
A. A, okej, dobra.
O proszę, tutaj mamy skład Arsenalu, widzę na to.
Tak jest, z Leo Messim, e, znanym kanonierem na napadzie.
Nice. A jeszcze u mnie na stadionie złota koza za zwycięstwa.
No, bardzo dobrze, cieszę się, że się przygotowałeś.
No to elegancko. No tutaj naprawdę drogie przygotowania były.
E, tak, i ja chcę powiedzieć, że ja mam bohatera tego odcinka przygotowanego dzisiaj.
Hmm.
I właśnie chciałbym, żeby to on był pierwszym uczestnikiem sam na sam.
Oho.
Więc powoli, powoli, nie marnuję staminy, zobacz.
Dobra.
Na spokojnie, już.
Tak jest, na powoli leci, leci.
I wyszedł. Jest on, jest on.
Oj, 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 pierwsza próba. Jakub Kiwior czy Van der Sar?
Ma to, patrz.
Oj!
Kuba. To miało być tak dobre rozpoczęcie, no niedobrze. No to idę.
Uwaga, Saka. Próba numer dwa.
Jest on. Bukayo, Bukayo Saka.
Na lewicy, na lewicy.
Spróbujmy złamać w ten sposób. Jezus Maria, chłopaki się gubią pod presją.
Ajeju.
Może dlatego, że nie grał w grę, nie wiadomo <laughs> ile.
Dobra, i lecimy. Trzecia próba.
Saka.
No nie, no to jest gol, to jest gol, to musi być gol.
Pełne zaufanie. No jest brameczka, mamy pierwsze punkty. Już nikt go nie zatrzyma. Druga konkurencja, rzuty rożne. Mamy trzy próby, a za każdą brameczkę z rzutu rożnego pięć punktów. Teraz, moi drodzy, będą rzuty rożne, trzy próby, każda pięć punktów. Ja odkładam pada już od tego momentu. Jeżeli mój zawodnik dotknie piłkę, to już próba stracona.
Czy ja mogę...
Możesz zrobić wszystko, co zechcesz.
Okej, to trochę przypał, bo ty masz odłożonego pada, a ja muszę strz- nie strzelę, to będzie trochę głupio.
Tak jest.
Na przykład tak jak teraz było, bardzo głupio.
A, i to już jest właśnie próba stracona.
Próbujmy po prostu wrzucić.
Próba numer dwa. Okej.
Patrz, ma to, ma to!
O! Aj! No w sumie taki wior wysoki, może na te rzuty rożne coś zrobić. O kur- <laughs> To miał być rzut rożny!
<laughs>
Tutaj Messi, widzę skład Arsenalu i właśnie Messi. Czy my o czymś nie wiemy?
Dobra. On jest fanem, wiesz co? To jest bardzo nieznany fakt na temat Leo Messiego, ale jakbyś obejrzał film dziesięć nieznanych faktów na temat Leo Messiego, to byś wiedział, że, że on właśnie jest fanem Arsenalu.
Dobra, dobra.
Okej, dobra, czyli czy to, to nadal jest rzut rożny?
Mhm. Tak, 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 tak.
Aha, fantastycznie, fantastycznie.
Nie dotknął piłki. Ajeju, niestety.
Idzie mi naprawdę fenomenalnie. Ile mam jeszcze tych rzutów rożnych? Czy to już koniec?
Już koniec, niestety koniec.
Szkoda, bo patrz, patrz, patrz. Teraz bez, bez próby, patrz.
Tak, dla widza bonus.
To by to, patrz, bez próby to już byłby gol.
Aj.
Byłby gol. Byłby gol!
Rzuty wolne, również trzy próby, a za każdą brameczkę pięć punktów. Pierwszy rzut wolny, no jest Leo Messi. Pad odkładamy.
Hmm. Kusi kimś innym, szczerze powiedziawszy. Skoro idzie tak źle, to czemu ma nie iść jeszcze gorzej? <laughs> Ale, ale niech będzie Leo.
<laughs>
Dobra, zobaczmy.
Leo, Leo, Leo.
Chyba okej. Zobaczmy. No nie.
Uj, uj, uj. No do, ale ładnie, ładnie, ładnie tutaj leciało, ale niestety.
Dobra. No, fajnie, za to niestety nie dasz mi punktu, niestety.
No niestety, no niestety. No, <laughs> jak miałeś...
Udział w tym odcinku, powiem szczerze, robię tylko dlatego, że menadżer mi kazał, nie? Jakby powiedział, że warto się tu pokazać, ale tak to bym, tak to bym nie przyszedł.
<laughs>
<laughs> Znowu on, Mesjasz, GOAT.
Uwaga.
Zobaczmy. Yeah. A fajnie szła.
Aj, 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 aj.
Powiem szczerze, że to miało potencjał, wydawało mi się.
Większy potencjał.
No, ale niestety tam wziął na czoło.
No to będzie trzecia próba. No i trzecia próba. Leo Messi. Czy on to zrobi?
Zobaczmy. Messi, Messi, Ankara Messi, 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 Messi!
O nie!
Nie no, bez jaj! Serio?
Tyle! I byłaby bramka z wolnego pierwsza.
To była interwencja czy słupek?
Wydaje mi się, że Van der Sar sparował troszkę na słupek.
No, United, witam w konkurencji rzut wolny. No proszę, zobaczymy, jak sobie poradzisz.
<laughs>
Ja pad odłożony, rączki mam tutaj. Zobaczymy, jak United poradzi sobie w stałych fragmentach gry.
Czekaj, czekaj.
W ogóle cieszę się, że przyjąłeś zaproszenie do tej serii.
O Boże.
Ja rączki mam cały czas tutaj i nie ruszam pada, nic nie robię. Widzowie, wy pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrybujcie.
O nie.
Za sto pięćdziesiąt subskrypcji otwieramy kolejną paczkę. Już naprawdę niewiele nam zostało. Czekam, aż ten licznik przesunie się do góry. E, tapujemy, tapujemy.
Nie mogę zmienić. Nie mogę zmienić na Carlosa.
Takie, takie zasady tej serii, bardzo mi przykro, Oskar. Musisz wykonywać. Zobaczmy, Bruno Fernandes.
Aj.
No.
Niestety.
No.
Zero punktów.
Przynajmniej e, jakby jestem nad kimś w tej serii już, nie? To, to zawsze jakiś plus. Pies był weterynarza, to miał wrażeń też to było.
No co, jakieś szczepienie, czy co?
Mm, palec w dupę.
Było? Okej. Okay. <laughs> Czyli?
<laughs> A tego się nie spodziewałeś, co?
Czyli przyjemnie, tak? <laughs> Znaczy nie, nie, nie.
Nie, wiesz co, bo e, jakby ja cię nie będę oceniał. Jakby...
<laughs> Kolejna konkurencja to rzuty karne. Za każdy strzelony i obroniony rzut karny. Trzy punkty dla Kozy. Przechodzimy na rzuty karne, moi drodzy.
No, w Porto, z, na zasadzie nie w Porto, tylko z Porto Arsenal dał radę. Zobaczymy, jak będzie tutaj.
No właśnie, tutaj już doświadczony. Za każdy obroniony rzut karny dostajesz trzy punkty.
Dawaj, dawaj, jestem gotowy, jestem gotowy, jestem gotowy.
Za każdy strzelony też trzy punkty.
Mam cię!
Aj, jednak była góra.
Niedobrze.
No i Saka.
Niedobrze.
Oj, on już nie raz pomylił się. Ale tym razem spokojnie.
Zimna krew, zimna krew.
To już doświadczenie po euro.
Mam cię! No, Jezus Maria.
Aj!
Ale dobrze strzelasz te karne, ty kurczę.
Hmm?
O Jezus, to jest Jorginho, ja zapomniałem, że on ma ten nabieg dziwny. Ty naprawdę myślałeś, naprawdę myślałeś, że...
Ajajaj.
Gościu, gościu, gościu.
No dobra, na razie sześć punktów za karne. Czy będzie pierwszy obroniony? Jest obroniony!
Syii, Aaron Ramsdale!
Kolejne trzy punkty!
Jest Rambo! I Messi w ko...
Teraz Messi za ciosem! Nie ma! Ajeju! No dobra.
Czy, czy strzelamy dalej jeszcze na poważnie, czy nie?
Tak. <laughs> Uwaga.
Zabolało teraz, zabolało teraz. Nie wyjmiesz mi tego, no daj spokój.
Martin, aj, kolejne trzy punkty.
To jest captain, to jest mój skipper.
Okej, okej, nice. No dobra, powiedz mi, gdzie strzelić.
Co? Panenkę w środek daj.
<laughs> Panenka środek.
Zobaczymy, zobaczymy, czy masz cojones, żeby to zrobić.
Nie no, nie mogę powiedzieć, czy zrobię.
Ech, ci, ci starzy proplayerzy. Mistrz Polski tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku jednak się nie dał podejść.
<laughs>
Strzelam prawo góra mocno. Mówiłem, po co to powiedziałem. Widać, widać, kto jest proplayerem. No, widać, kto jest proplayerem.
Ojejku. No dobra, moi drodzy, kończymy cztery na trzy.
Ale co, co panenka było?
E, Okej.
Ja bym sobie pane, za panenkę dał trzy punkty więcej, nie? Jakby ja nic nie mówię.
Dwa.
Ja nic nie mówię.
<laughs> Draft w minutę. Zawodnik może uzyskać tutaj nawet dwadzieścia punktów, jeżeli osiągnie maksymalny limit. Moi drodzy, jesteśmy w kolejnej konkurencji. Draft w minutę. Tutaj można zdobyć aż, słuchaj, dwadzieścia punktów.
Fantastycznie.
Więc yy, przypominam, maksymalny overall dziesięć punktów. Tutaj chodzi o minimum osiemdziesiąt dziewięć ocenę. Za full zgrania też dziesięć punktów. No i potem o jeden punkcik.
Ale za nie full zgrania też dziesięć punktów, czy nie? Yy, znaczy...
Yy, jeżeli będziesz miał trzydzieści dwa zgrania, to już masz osiem punktów.
Okej, dobra, dobra, ale czyli są za pozostałe jakby, za niższe zgrania są punkty. Dobra, to jest...
Tak, tak, tak. Co dwa po prostu schodzimy, nie?
Dobrze.
Aż do momentu, kiedy będzie zero. Wybierz formację i możemy startować. Jak pojawią się kapitanowie, uwaga, trzy, dwa, jeden, minuta.
Pierwszy draft od nie wiem kiedy.
No i lecimy. Uuu, lala, ależ tu początek.
Yy, dobra. Yy, Mm, dobra.
Oj, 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 co tu się dzieje? Tu może być niezły wynik, jak tak patrzę.
Eee, dobra.
Formacja też fajna wzięta pod to.
Eee, dobra.
I teraz lecimy dalej.
Zair. Fantastycznie rozdało. Jezus Maria, jak ja dawno, teraz sobie uświadomiłem, że jak ja dawno, dawno draftu nie układałem.
No troszkę... O. <laughs> A powiem ci, że już trzydzieści sekund zaraz będzie na liczniku.
Eee, okej.
Oczywiście całej ławki czy tam rezerwowych nie musisz wybierać, więc tutaj to można mieć na uwadze, bo w tym momencie już masz fajnie to wygląda, widzę.
Wiem, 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 ja mam prostą taktykę. Widzę białe, klikam białe.
Mhm.
<laughs> Bo to zwiększa szansę, że się uda. Widzę białe.
Tak jest. Uwaga, dziesięć sekund, dziesięć sekund.
Widzę białe, klikam białe.
Zaraz.
Jeszcze dawaj, dawaj, dawaj białą, dawaj białą kartę, dawaj białą.
Okej. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ja jestem ukontentowany.
Kończymy. No i moi drodzy.
Czemu mi spadło z gra... A czekaj, bo miałem pełne, żeby nie było, bo mi wrzuciło Zaira Emery'ego, za Hadżiego, zdążyłem to zrobić przed czasem. Było tak, było tak, bo tutaj
Dobra, dobra, dobra. Tak, tak, tak. Okej. Czyli mamy, słuchaj, ocenę dziewięćdziesiąt, zgranie trzydzieści trzy, to oznacza full dwadzieścia punktów dla kozy.
dwadzieścia punktów. Tak jest, tak jest.
Nice. Bramkarz. W tej konkurencji każdy tysiąc punktów to jeden punkt dla kozy. I tutaj zbierasz punkty, tak naprawdę za każdą interwencję jest około tysiąca punktów.
No mam wrażenie, że Jacob miał tysiąc punktów.
<laughs> Tak jest.
<laughs>
Więc jemu raz udało się obronić. Eee, więc startujemy.
I to już?
Każdy... Tak, prawym analogiem bronisz, nie? Tak jak w rzutach karnych. Oj, oj, oj.
Czekaj, ja nie byłem gotowy. Nie trafił, to powinienem mieć ten.
Nie trafił, ale nie ma punktów. Tutaj musi być typowa interwencja bramkarza.
Aha, fantastycznie.
Ajajaj. Jeszcze trzy próby.
A.
O kurde, jak po krótkim ten komputer cwany jest.
Ale czemu on się nie chce rzucić, ty?
Tym prawym analogiem decydujesz.
Jest! Mam cię!
Jest! I uwaga, jeszcze jeden, jedna próba będzie...
Mam cię, Dawid Raja!
Ale to już chyba nie było punktowane i to będzie tylko...
<laughs> Jak? Jak nie by? Nie, no nie, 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 nie.
<laughs> Ale tam już było zero prób, bo masz pięć prób, a tamta próba była dodatkowa.
Ale czy to jest moja wina? Przepraszam, ba czy, czy, czy to jest moja wina?
<laughs>
Powiedzieli za strzały obronione. Bum, dwie wyjąłem. Dwie. Jakby, powiem tak. Ty decydujesz i pozostawiam tę kwestię twojemu sumieniu. Ty masz wybór, tak?
To jest taki po prostu ekstra strzał dla widowiska, dla widzów. To, to było na tej zasadzie.
Mhm, tak. Jakby masz dwie ścieżki. Możesz zachować się jak człowiek, a możesz wybrać, no nie będę cię obrażał, ale możesz wybrać tę ścieżkę, po której powinienem cię obrazić. Jakby ty zdecydujesz, prawda?
Dobrze, dobrze. Przechodzimy na pucharki. Kolejna konkurencja, pucharki. Za każdy tysiąc punktów możemy otrzymać, moi drodzy, jeden punkcik, a maksymalnie pięć. No i tutaj podobna zasada, tysiąc punktów to jeden punkt i...
Mhm. I rozumiem, że tak, i, po, i trzy pucharki mi zabierzesz znowu pewnie uznaniowo, fajnie.
<laughs> Nie, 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 spokojnie, spokojnie. I na spokojnie sobie na R jeden Możesz lecieć i zbierać punkciki. Pamiętaj, że zaraz wybiegnie obrońca i będzie starał ci się zabrać piłkę.
Mhm.
I wtedy zacznie się już show. No i przede wszystkim, żeby nie zabierał tej piłeczki, bo jak zabierze, to możemy skończyć nawet na tysiąc punktów, jeżeli do tego dojdzie. Dobra, mamy punkt, także już jest spokojnie. Teraz tu widzę spokojnie, spokojnie, po swoje.
Tego punktu. Co się stało?
Ale, o kurde. No i teraz jest zmiana, zmiana, zmiana.
Jezus Maria. No fajnie, tylko gdyby ktoś mnie ostrzegł przed nią, ty.
Już mamy dwa punkty.
Bo to było, ty, tak bym powiedział, trochę niespodziewane.
Uuu, zaraz. Jedna próba i trzy punkty. Mamy trzy punkty. Oj, oj, oj.
To dużo czy mało, czy nie? Bo ja nie wiem.
Dużo, dużo. Jacob miał trzy, na tym skończył, a tutaj jest potencjał na więcej. Trzy sekundy szybko. Oj. Come on. Jest! Będzie czwarty punkt. Może być maksymalnie.
Gabi, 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 Gabi.
Idziemy na pięć tysięcy.
Czemu ta gra mi tego Gabriela dała zasadniczo, tylko tego nie rozumiem <laughs> trochę jakby.
Jako ciekawostkę powiem, że Jacob wykonywał Onaną w ostatniej rundzie.
Miewałem lżejszych Gabrieli.
<laughs> Oj!
Mamy tutaj jakby paru lżejszych Gabrieli do wyboru, nie?
Chyba będzie max! Mamy to! Maksymalna ilość punktów w tej konkurencji. Wybitnie, wybitnie ci poszło. Nice, gratulacje.
Zawdzięczam tylko i wyłącznie doborowi zespołu, który tutaj miałem. Eee, bardzo dziękuję.
Tak jest.
Oraz obejrzałem parę kursów, które pomogły mi lepiej dryblować. Eee, co teraz?
Przechodzimy na paczki.
Paczki.
Overall w paczce w tej konkurencji za poprawnie wytypowany overall możemy uzyskać nawet dziesięć punktów, a później spadamy co dwa punkciki, tak jak w tabelce. Dobra, mamy trzy paczuszki za siedem i pół tysiąca. Możesz sobie wybrać, czy z podglądem, czy bez. Takie tutaj mamy wybory.
Eee, z podglądem, nie będę cię naciągał na pierwszą.
<laughs> Dobra. No i teraz tak.
Mam, a widzisz, patrz, głupio trochę, nie? Ty mi punkty zabrałeś, a ja tutaj oszczędzam twoje FIFA points. Jakby
Ach, no końce, końce. F C Pointsów nie wydajemy, nie ma sensu.
siedemdziesiąt osiem, to jest moja odpowiedź.
siedemdziesiąt osiem?
Ta.
Okej. No dobra, dosyć nisko poleciliśmy. Sprawdzamy. Pierwsza paczka dla kozy.
Ikona.
siedemdziesiąt osiem overall S O. No i chyba będziemy tak w tym rejonie, czy nie?
Eee, Aguerd? Aguerd to jest?
Tak, tak, tak. Ajajaj! Ale to i tak jest dobry wynik, bo to jest osiem punktów dla kozy.
Okej, okej.
Myślę, że to naprawdę jest dobry, dobry rezultat. Takie siedemdziesiąt osiem. No dobra, dobra. Dobra, to druga paczka. Jaki teraz?
Eee, osiem jeden.
osiemdziesiąt jeden. Idziemy dalej, idziemy wyżej.
Bo te mają większy procent niż podgląd.
Oho, obliczył to matematycznie, tutaj podszedł do tego. osiemdziesiąt jeden overall wskazał. My mamy napastnika z Levante, którego
To może napastniczkę, patrz, osiem jeden ma.
napastniczkę właśnie... O, osiem dwa, okej, ale też osiem punktów. Nice, bardzo ładnie.
Alba Redondo.
Okej. No to trzecia e, paczuszka, może się zastanowić, a my zaraz do niej przejdziemy.
osiem zero.
Dobra, trzeci typ to osiemdziesiąt overall. Sprawdźmy.
Szkocja. O kurde, chyba nie Robertson.
Oj.
Nie, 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 okej, więc spokojnie.
Nie. Kieran Tierney, e, to może być blisko.
osiemdziesiąt dwa mi coś chodzi.
Stój!
Nie. Wow!
O, tak jest!
dziesięć punktów maksymalnie!
Tak jest!
Matko jedyna.
My boy Kieran!
Ta, ta konkurencja tobie przyniosła dwadzieścia sześć punktów. I na razie
Bo wiesz, jak to jest, jak, jak ktoś grać nie umie, to paczki oddają. No przecież to jest oczywiste. Ty.
rewelacyjny wynik. Gratulacje. Moi drodzy, ze wstępnych obliczeń wychodzi na to, że Koza zgarnia dzisiaj sześćdziesiąt dziewięć punktów i tym samym uplasuje się na drugiej pozycji. Także jesteś top dwa póki co.
Tak jest. To wcale nie dlatego, że było dwóch uczestników.
Świetny rezultat.
No nic, mam nadzieję, słuchajcie widzowie, że nie powstanie więcej niż łącznie trzy odcinki tej serii i dzięki temu pozostanę na podium. E... <laughs>
Dziękuję Ci bardzo serdecznie na udział. Wy w komentarzu napiszcie, kogo chcielibyście zobaczyć w kolejnym materiale i zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się. No i na razie.
Wszystkiego dobrego na Sylwestra dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku. Na razie.